Cześć wszystkim. Kupiłem sobie taki środek do mycia silników. Chciałem wam pokazać, jak mi pójdzie z umyciem takiego całego ogólnie traktorka. Nie będę tu nic czyścił. Tu przyskrobałem, patrzcie, ile tego jest. Z pół centymetra. Nie będę nic czyścił, tylko po prostu spsikam. Poczekam chwilę, spłukam wodą i zobaczymy, na ile to sobie poradzi. Tak to na razie wygląda. Na samochodzie takie środki działają dosyć, dosyć fajnie, tylko nie wiem, jak na traktorze z tym będzie. Dobra, czyścimy go, felgi, wszystko, całą ramę. Dobra, wypsikany cały. Środka już praktycznie nie ma. No ale zobaczymy. Na razie jest mokry. Czekamy chwilę, parę minut i spłukamy to wszystko wodą. Zobaczymy. Dobra, spłukujemy, bo widzę, że już przysycha trochę. Dobra, na razie wygląda to tak, ale wiecie co? Poczekam do jutra, jak wyschnie, kupię jeszcze jedną butelkę i spsikam to jeszcze raz, bo ten środek mi się skończył, a widzę, że nawet tak całkiem nieźle.
No już nie oczekuję, że będzie od razu ten centymetrowy brud usuwał, ale na pewno przyspieszy mi to pracę. Tak to ogólnie wygląda. A może ja też dokładnie nie popsikałem wszędzie. Dobra, jesteśmy na drugi dzień. Z tego co widzę, to bez szpachelki się raczej nie obejdzie. Takie grubsze jednak trzeba jednak ręką. Dobra, wyczyściłem ten brud tak co z grubsza i wpadłem na taki pomysł jeszcze inny. Chodźcie zobaczyć. Zanim użyję tamtego jeszcze płynu, tego K2, to chciałem sobie spróbować, jakby to wyszło, jakbym zagotował wrzątku płynu do naczyń, ropownicy i ustawił tu na 8 atmosfer kompresor i zobaczył pod ciśnieniem takim wrzątkiem z płynem. Sam jestem ciekaw. Zobaczymy. No i tak, czy to dużo pomogło? No coś tam ten brud odleciał. Trochę pod ciśnieniem, trochę od tego wrzątku, trochę z płynu do naczyń. Dobra, ale to nic. Próbujemy teraz, jak to przeschnie troszkę, drugie podejście z tym płynem K2 do mycia silników. I zobaczymy już efekt końcowy, co to pokaże.
Dobra, no to taki efekt końcowy tej pracy. Powiem, że nawet całkiem ładnie to wyszło. Dwie buteleczki tego płynu zużyłem. Ta ciepła woda to ona tak coś dała, a tak naprawdę to chyba niewiele, ale cóż, no warto było spróbować. Z tego płynu to nawet, że jestem zadowolony. Zostaje co? Lakierowanko. Trzeba to jeszcze i tak rozpuszczalnikiem czy benzyną ekstrakcyjną przetrzeć. I zapraszam na następny odcineczek, jak polakieruję to. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcja mile widziana. Cześć!